Dzień dobry. Naszym gościem podczas Ogólnopolskiego Szczytu Gospodarczego w Lublinie jest pan Jerzy Kwieciński, prezes Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie prezesie, chciałam nawiązać do pana niedawnej wypowiedzi o spodziewanym wzroście zapotrzebowania na gaz w Polsce. Czy P G N I G przygotowuje się w jakiś sposób na taki szybki wzrost?
Nie, muszę powiedzieć, że nasza firma w ostatnich latach pokazała, że sobie radziła z tym wzrostem zapotrzebowania, bo ten wzrost zapotrzebowania był wyższy niż eksperci przewidywali. W dwa tysiące piętnastym roku e, używaliśmy w Polsce piętnaście miliardów metrów sześciennych, w zeszłym roku około dwudziestu miliardów metrów sześciennych. Więc można powiedzieć, że w ciągu ostatnich lat to zapotrzebowanie rosło o mniej więcej jeden miliard metrów sześciennych i niewykluczone, że podobny wzrost będziemy mieli w ciągu najbliższych pięciu, a nawet, a nawet dziesięciu lat. Więc to będzie oznaczało, że za dziesięć lat w dwa tysiące trzydziestym roku będziemy konsumowali o pięćdziesiąt procent więcej gazu, aniżeli jest w tej chwili. I, i myślę, że to nie powinno być żadnym zaskoczeniem, dlatego że, że w Unii Europejskiej będzie realizowana polityka Zielonego Ładu, która ma na celu osiągnięcie neutralności klimatycznej w roku dwa tysiące pięćdziesiątym i również polska gospodarka, polskie firmy, również taka, taka firma jak nasze, będą w tym procesie aktywnie uczestniczyć. A, a skoro tak, skoro gaz ma być, gaz ziemny gazem przejściowym w tej transformacji energetycznej, to będzie rosło zapotrzebowanie na ten gaz. I muszę powiedzieć, że my będziemy przygotowani na to, żeby te, te dodatkowe potrzeby gazu w polskiej gospodarce zaspokoić. Zarówno od klientów indywidualnych, jak również od klientów biznesowych.
A w jaki sposób Państwo przygotują taką, taką podaż gazu? Jakie tutaj będą działania?
Nie, i, i już w tej chwili mogę, mogę powiedzieć, że, że bylibyśmy w stanie sprowadzać do Polski o prawie pięćdziesiąt procent więcej gazu, aniżeli konsumujemy. W tej chwili mniej więcej jedna piąta tego gazu pochodzi z naszej krajowej produkcji na południu Polski, na Podkarpaciu, jak również w zachodniej Polsce, w województwach wielkopolskim i lubuskim, a pozostałą część, czterech piątych, sprowadzamy z zagranicy, importujemy, z czego nadal sześćdziesiąt procent tego importu to jest import z kierunku wschodniego, czyli to jest import realizowany na mocy naszego kontraktu, który mamy z rosyjską spółką, z Gazpromem.
W przyszłości się to zmieni, dlatego że ta umowa z Gazpromem wygasa w końcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale my coraz więcej sprowadzamy gazu w postaci ciekłej, a później ten gaz regasyfikujemy i wpychamy w nasze, w nasze rury przesyłowe, a później dystrybucyjne. W zeszłym roku to było trzy i cztery dziesiąte miliarda metrów sześciennych, w tym roku powinno być o co najmniej jedną czwartą więcej, a umowy nasze, które mamy ze Stanami Zjednoczonymi, z firmami amerykańskimi, jak z Katargazem, będą pozwalały nam na to, żeby do Polski sprowadzać nawet dwanaście miliardów metrów sześciennych tego gazu w przyszłości. A poza tym jest budowany rurociąg, który połączy Polskę z szelfem norweskim poprzez Danię. Tym rurociągiem będzie można przesyłać nawet dziesięć miliardów metrów sześciennych. A proszę również pamiętać, że gaz możemy sprowadzać drogą lądową, rurociągami. I to nie tylko z Rosji poprzez Białoruś, ale również mamy takie połączenia rurociągami z Ukrainą, z Czechami, z Niemcami. W najbliższych latach jeszcze będziemy mieli połączenie ze Słowacją i z Litwą. Więc ten gaz będzie mógł płynąć do Polski różnymi kanałami i będziemy w stanie sprostać zapotrzebowaniu na gaz w polskiej gospodarce.
Jeśli chodzi o L N G, czyli to w tej chwili wiadomo, że na pewno ze Stanów Zjednoczonych, z Kataru mamy tę umowę, czy z jakichś innych kierunków jeszcze będzie sprowadzany gaz skroplony?
To prawda, że w tej chwili najwięcej jeszcze tego gazu w postaci ciekłej, czyli gazu L N G, sprowadzamy z Kataru, ale, ale stopniowo ten coraz więcej gazu będziemy sprowadzali ze Stanów Zjednoczonych. Już pierwsze dostawy mieliśmy w zeszłym roku i coraz więcej będzie tego gazu amerykańskiego. Nasze y, umowy długoterminowe będą pozwalały nam na sprowadzanie aż dziewięciu miliardów metrów sześciennych gazu y, z kontynentu amerykańskiego i trzy miliardy metrów sześciennych z Katargazu. A poza tym możemy kupować gaz na różnych rynkach. To już w tej chwili robimy. To są tak zwane dostawy spotowe. Więc jeżeli w Polsce mamy dodatkowe zapotrzebowanie na gaz, a mamy dobre warunki cenowe sprowadzenia tego, tego gazu, więc go kupujemy na rynkach międzynarodowych, a później sprowadzamy właśnie statkami do Polski. Te dostawy są, są realizowane na mocy takich właśnie jednorazowych często umów i te, te dostawy są realizowane w terminalu imieniem Lecha Kaczyńskiego w Świnoujściu. I, od, I te dostawy są naprawdę z bardzo różnych kierunków, bo na przykład z Norwegii mieliśmy również dostawy z Trinidad i Tobago, mieliśmy dostawy e, również z Nigerii, więc te dostawy do nas przychodzą naprawdę z bardzo różnych kierunku. Więc rola gazu w postaci ciekłej L N G naprawdę bardzo silnie wzrosła w ostatnich latach. Można powiedzieć, że, że dzięki tym technologiom L N G nastąpiła rewolucja, nie tylko w samej produkcji, bo zwiększyło się zapotrzebowanie na produkcję L N G przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, ale również przede wszystkim w handlu, dlatego że w tej chwili mniej więcej podobna ilość gazu na świecie, która jest handlowana, to jest handlowana właśnie w postaci takiej ciekłej L N G. Jeszcze dwadzieścia lat temu to było praktycznie sto procent gazu, który był transportowany rurociągami. I my na tej rewolucji, nie ma co ukrywać, korzystamy, bo dzięki temu dywersyfikujemy kierunki dostaw tego gazu do Polski i daje nam to również większą niezależność, bo uniezależniamy się od gazu pochodzącego z, z Rosji, sprowadzanego z kierunku wschodniego.
A czy planują Państwo pozyskiwanie nowych złóż w najbliższym czasie, żeby też zwiększyć tą podaż gazu?
Cały czas prowadzimy badania nad złożami w Polsce. Tak jak wspomniałem, ten, te złoża w tej chwili dają nam jedną piątą naszego zapotrzebowania w Polsce. Nadal poszukujemy nowych złóż, do tego wykorzystujemy nowoczesne technologie i, i te nasze starania, te nasze analizy, badania, prace poszukiwawcze pozwalają nam na utrzymanie produkcji na czterech miliardach metrów sześciennych. Ale coraz silniej jesteśmy obecnie na szelfie norweskim, w Norwegii. Przede wszystkim z racji tego, co wspomniałem wcześniej, że już niedługo, bo w końcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będziemy mogli sprowadzać nasz własny gaz, to znaczy gaz przez nas wydobywany właśnie z szelfu norweskiego rurociągiem bałtyckim. W tej chwili produkujemy około pół miliarda metrów sześciennych tego gazu w skali rocznej, przy czym go sprzedajemy po prostu innym, sprzedajemy go na, ryn-, na rynku europejskim. Dzięki ostatnio poczynionym akwizycjom tego gazu wiemy, że w przyszłym roku będzie już co najmniej dziewięć dziesiątych miliarda metrów sześciennych. Nasz cel strategiczny mówił o tym, żeby osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym szóstym dwa i pół miliarda metrów sześciennych. Już w tej chwili wiemy, że to będzie co najmniej dwa i dwie dziesiąte miliarda metrów sześciennych. Mówię co najmniej, bo część z tych złóż to są takie złoża, na których dopiero prowadzimy prace poszukiwawcze. Więc chcemy zapewnić to, żeby jak najwięcej tego naszego własnego gazu płynęło w rurociągu bałtyckim, żeby jak najmniej pochodziło z zakupów od innych producentów. A, po, a poza tym chcemy być obecni na rynkach międzynarodowych. W tej chwili wydobywamy około dwieście milionów metrów sześciennych gazu w Pakistanie, przy czym to jest gaz, który sprzedajemy na miejscu. Poszukujemy gazu w, w innych miejscach na świecie, na przykład w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Mamy w tej chwili uśpione ze względu na wojnę poszukiwania gazu w Libii. Rozpoczniemy poszukiwania na Ukrainie, ale też muszę powiedzieć, że będziemy zainteresowani poszukiwaniem gazu, ale nie tylko gazu, bo również ropy naftowej w przyszłości w innych miejscach na świecie. Mówię, że również ropy naftowej, bo już w tej chwili jesteśmy największym producentem nie tylko gazu, ale ropy naftowej, ale z racji tego, że w przyszłości razem z Orlenem i z Lotosem będziemy w jednym koncernie multienergetycznym, to będziemy chcieli również ten segment naszej działalności rozwijać. Takie firmy jak nasze na świecie posiadają własne źródła gazu, które wykorzystują na własne potrzeby albo sprzedają go innym partnerom gospodarczym. My też chcemy, żeby znacznie więcej naszego własnego gazu sprzedawać w Polsce, jak również, jeżeli będą na to możliwości, sprzedawać na rynkach międzynarodowych.
A jakie rejony świata są tutaj brane pod uwagę? Czy to bardziej Bliski Wschód, czy Ameryka Północna? Czy może czegoś nie wiemy jeszcze?
Musimy tu być ostrożni w prezentowaniu, dlatego że są to informacje, które mają wartość, wartość giełdową. Jeżeli się pojawią jakieś nowe miejsca, to na pewno poinformujemy. Na pewno mogę powiedzieć, że, że będziemy poszukiwać gazu na Ukrainie, w zachodniej Ukrainie. Są to tereny przy, przylegające do tych terenów, gdzie my prowadzimy naszą działalność produkcyjną w Polsce, więc wydaje nam się, że, że są one dosyć perspektywicznie. W tej chwili na Ukrainie, w tej zachodniej części, czyli na Podkarpaciu, wydobywa się mniej więcej połowę tego wolumenu, co my wydobywamy w Polsce. W Polsce wydobywamy jeden i cztery dziesiąte miliarda metrów sześciennych, więc myślimy, że tam możemy mieć spore nadzieje, że te złoża będą potwierdzone. A poza tym, tak jak mówiłem, w Zatoce Perskiej, Zjednoczone Emiraty Arabskie, gdzie, gdzie mamy wykupione koncesje poszukiwawcze i, i w tej chwili prowadzi, kończymy tam prowadzić badania i myślę, że niedługo zaczniemy również wiercić, czyli, czyli będziemy już prowadzić pracę poszukiwawcze. I również jeżeli będą inne atrakcyjne miejsca na świecie, to również my tam będziemy.
Rozumiem. A jeżeli chodzi jeszcze o Ukrainę, to czy plan jest taki, żeby sprzedawać ten gaz na Ukrainie, czy gdzieś go transportować? Jak to wygląda?
Na, najpierw musimy ten gaz mieć. Myślę, że to będą zarówno takie możliwości, żeby sprzedawać ten gaz na miejscu, na Ukrainie, jak również z racji tego, że jesteśmy powiązani rurociągami, żeby również ten gaz mógł być transportowany do Polski. Już w tej chwili eksportujemy gaz na, na Ukrainę i, i ten nasz eksport bardzo silnie rośnie. Za, za pierwsze półrocze tego roku sprzedaliśmy zero przecinek dziewięć dziesiątych miliarda metrów sześciennych gazu na Ukrainę. To jest trzykrotnie więcej, aniżeli to było w zeszłym roku. Mamy na Ukrainie dobrego partnera, jest to spółka prywatna z kapitałem amerykańskim E R U, z którą się związaliśmy parę lat temu i poprzez którą sprzedajemy gaz na Ukrainie i z którą również wspólnie będziemy chcieli robić prace poszukiwawcze.
Rozumiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.